Mieszkanie pełne słońca. Białe ściany, drzwi, zabudowy meblowe oraz piękna, naturalna podłoga, w tym przypadku ułożona we francuską jodełkę, to najlepsza baza, aby stworzyć wnętrze, w którym główną rolę gra barwne wyposażenie oraz dodatki. Młodym, prowadzącym aktywny tryb życia inwestorom zależało na uzyskaniu przytulnej, a zarazem nowoczesnej przestrzeni. W strefie dziennej, pomimo jej otwartego charakteru, wyróżnić możemy trzy strefy: kuchenną, jadalnianą oraz wypoczynkową. Zabudowa meblowa kuchni przyjęła minimalistyczną formę. Białe, bezuchwytowe fronty szafek wyglądają niczym poukładane obok siebie kubiki. To idealne rozwiązanie do niewielkich wnętrz, nie burzy ładu przestrzeni, a jednocześnie stanowi doskonałe zaplecze do przechowywania wszystkich niezbędnych w kuchni rzeczy. W zestawieniu z jasnymi powierzchniami spektakularnie prezentuje się kącik kawowy. Barwna grafika na lakobelu oraz taborety to elementy przykuwające uwagę. Centrum strefy dziennej wyznacza stół, duży i okazały. Z jego nowoczesnym wzornictwem idealnie współgra lampa, która została własnoręcznie wykonana przez właściciela. Wzdłuż najdłuższej ze ścian ustawiono pojemną biblioteczkę. Powstała ona według pomysłu projektanta wnętrz, a wykonania podjął się stolarz. Błogi relaks z książką zapewnia natomiast sofa, wygodne kolorowe poduchy oraz dodatkowe lampy, które wieczorami są głównymi kreatorami klimatu salonu. Ozdobą tej części mieszkania jest też obraz. Ironiczne ujęcie znanego wszystkim tematu jelenia na rykowisku. Pomysł na aranżację sypialni był prosty, ale jakże efektowny. Tapeta z liśćmi bananowca stworzyła charakter wnętrza. Do tak mocnego motywu pasować mogły tylko meble oraz dodatki wpisujące się w tropikalną i wakacyjną aurę przestrzeni. Łazienka to najbardziej stonowane kolorystycznie wnętrze. Monochromatyczność przestrzeni przełamuje drewniany blat, na którym wsparte zostały dwie umywalki o organicznym, opływowym kształcie. Za pokaźnym lustrem ukryto dodatkowe szafki na kosmetyki i przybory toaletowe. W sześćdziesięciometrowym mieszkaniu wygospodarowano również miejsce do przechowywania. Dwie pojemne szafy wtapiają się w strefę holu oraz korytarza prowadzącego do łazienki i sypialni.